Szósta głowa ma na imię masońska zazdrość. Przeciwstawia się cnocie sprawiedliwości i prowadzi do oddawania czci bożkowi, przemocy i wojny. W Iranie miał być atom, broń chemiczna. Było coś? Nic. Wszystkie wojny nakręcane są w Afryce przez ONZ. Znam świadectwa misjonarzy, co oni tam wyrabiają. Wojna na Bałkanach, nakręcona. Te powymyślane groby, to wszystko to jest jeden wielki kamuflaż. A nas ciągle teraz straszą, że będzie wojna w Iranie, że będzie wojna w Korei. Co chwilę coś tworzą. Oni się przeliczą w tym wszystkim i Boża sprawiedliwość przyjdzie. Bo bardzo łatwo jest rządzić światem przemocą i wojną. Siódma głowa masońska ma bluźniercze imię nieumiarkowania w jedzeniu i w piciu. Przeciwstawia się to cnocie umiarkowania i prowadzi do oddawania czci bożkowi wychwalanego hedonizmu, materializmu i przyjemności. Dzisiejsze młode pokolenie to tylko jest zapatrzone w siebie. Mnie, jak ja użyję i jak ja będę miał przyjemność, to dopiero wtedy inni. Ale kiedy go nakarmić, jak on jest ciągle nienasycony, bo ten potwór diabelski tak ustawia psychikę człowieka. Dlatego też masoneria pogardza świętym przykazaniem Bożym i buduje swoje 10 przykazań w otwartej opozycji. Dlatego Czarna Pantera każe wam czcić swoje bożki, którymi są rozum, ciało, pieniądz, niezgoda, władza, przemoc i przyjemność. Dusze wpadają przez to w mroczną niewolę zła, wad i grzechów, a chwili śmierci i sądu Bożego w jezioro wiecznego ognia, którym jest piekło. O tym pięknie mówi siostra Faustyna w dzienniczku, kiedy są pokazane dwie drogi ludzkości. O tym przepięknie mówi siostra Łucja w widzeniu fatimskim, kiedy jej Matka Boża pokazała dwie bramy, brama do nieba, żadnej ciźby, można oberka tańczyć, a do piekła taka ciźba, że się nie ruszysz. A oni ciągle mówią, że to jest tylko straszenie ludzi.
I te dwie bestie, smoki, nie przemogły jeszcze świata i Kościoła Chrystusowego. I oto, moi drodzy, z ziemi wydostaje się bestia trzecia o dwóch rogach podobnych do rogów baranka. W Piśmie Świętym baranek był zawsze symbolem ofiarnym. Żydowska Pascha co roku przypomina ofiarę baranka tego z Egiptu, z tej nocy czuwania i wyjścia z Egiptu. Na Kalwarii Jezus Chrystus składa w ofierze siebie dla odkupienia ludzkości. On sam staje się naszą Paschą i barankiem Bożym. Stąd też przed komunią słyszycie: oto baranek Boży, bo to jest ten symbol biblijny. Bestia ma na głowie dwa rogi, podobne do rogów baranka. Z symbolem ofiary głęboko związany jest symbol kapłaństwa. W Starym Testamencie najwyżsi kapłani na głowę ubierali taką czapkę z dwoma rogami baranka. W kościele na ten wzór biskupi noszą mitrę z dwoma rogami, takimi wcięciami, i to, moi drodzy, oznacza pełnię ich kapłaństwa. Przypominam, czerwona bestia był komunizm. Czarna bestia, podobna do pantery, oznaczała masonerię. Natomiast z bólem serca wam mówię, bestia o dwóch rogach, podobna do baranka, oznacza masonerię, która wniknęła w łono Kościoła. Jest to masoneria kościelna, która rozszerzyła się zwłaszcza wśród członków hierarchii Kościoła. To przeniknięcie masonerii do wnętrza Kościoła przepowiedziała Matka Boża Fatimy, mówiąc, że szatan wejdzie na sam szczyt Kościoła. Zadaniem masonerii tej kościelnej jest prowadzenie tej masonerii czarnej spod czarnej pantery jest prowadzenie dusz na zatracenie przez prowadzenie ich do kultu fałszywych bogów. Natomiast cel masonerii kościelnej jest dramatyczny. Zniszczenie Chrystusa, Jego Kościoła przez utworzenie nowego bożka, to znaczy fałszywego Chrystusa i fałszywego Kościoła. W Gietrzwałdzie podczas rekolekcji rzuciłem ideę, że papież musi przeprowadzić akcję w Kościele obecny taką, jaką przeprowadził Pius X na początku XIX wieku. Że my, duchowni, musimy złożyć przysięgi antymasońskie i antymodernistyczne. Nie ma wyjścia.
Kościół się nie oczyści, jeśli zdrajcy nas nie opuszczą. Bo wam pokażę, jak rozpracowano Kościół i co zrobiono z nami kapłanami. My jesteśmy w wielu punktach niewinni, a jesteśmy przez wszystkich atakowani. Dam przykład mój. Powiedziałem to ojcu duchownemu mojemu w seminarium krakowskim, u którego się, moi drodzy, spowiadałem 6 lat. Mówię, ojcze, ja opuściłem seminarium modernistyczne, choć moje krakowskie było najlepsze w Polsce i nauka wysoko postawiona, i dyscyplina. Niech ojciec słucha. Czy przez 6 lat mówił mi ktoś o kulcie serca Pana Jezusa? Ani słowa. Czy mówił mi ktoś z was, z wykładowców czy z przełożonych, o kulcie serca Matki Bożej i pierwszych sobotach? Ani słowa. Wypuściliście mnie po 6 latach studiów i jeśli ja wchodzę do starego kościoła jak wasz, to ja jako młody ksiądz nie umiałem czytać znaków, co to jest, który to święty, co to jest za znak. Wyście mnie wypuścili gorzej niż rzeźnika, bo ja nie umiałem czytać świątyni, w której mam składać ofiarę. Mówię, czy w seminarium mnie uczono coś o piekle? Czy był jeden wykład o szatanie? Czy był jeden wykład, co jest egzorcysta? Wyście mnie puścili w slipka w kapłaństwo, nie w sutannie, gołego. I ja nagle musiałem stawić czoła temu potworowi. Jeśli by nie wiara domu rodzinnego i parafii makowskiej, padnąłbym jak wielu padło. Będę Pana Boga błagał, żeby tych biednych kapłanów, którzy nie wytrzymali, by ich miłosiernie osądzał, natomiast tych spod baranka paschalnego, żeby ich tam przypiekał nieprawdopodobnie. Bo co ja zawiniłem? Ja poszedłem świętym przekonaniem do kościoła, z czystym sumieniem, czysty jak anioł. Miałem 25 lat, a ja nie wiedziałem, że w kościele są jakiekolwiek brudy. Ja byłem przekonany, że będę pracował, to mnie oni ozdobią, a oni cię wodą. Wszystko odwrotnie. I mnie jeszcze później posłano na studia historii Kościoła. W moim domu nikt nigdy nie mówił źle o księdzu. To ja miałem wizję Kościoła nieba. Natomiast w seminarium mi kazano na pamięć nauczyć Rebeka, Rahnera, Koeniga, innych dewocyjnych teologów na zachodzie, którzy burzyli Kościół. Jeśli kolega tego nie umiał, to on to musiałem Lutra und perfekt. Ale natomiast, żebym coś o Janie Bosko powiedział, nikt mnie o to nie pytał. O Liguorim nikt. I później się dziwicie, że taki wyjałowiony młody kapłan przychodzi do was i on was nie rozumie, że on jest niepobożny. Ustawili mu mszę świętą w kategoriach prawa, więc on chodzi jak zegarek, a tu trzeba chodzić jak duch, żeby ludzi pociągać.
Dlatego bronię kapłanów gdzie mogę, bo to są biedne stworzenia oszukane. Myśmy poszli do innego kościoła, do innej przestrzeni, a co oni z nami zrobili? To zrobił wszystko baranek paschalny. Mój ojciec duchowny, kiedy dałem to świadectwo, nie wytrzymał i mówi mi tak: wiem, że coś się działo i mnie błaga, żebym milczał. Ja mówię: ojcze, ja nie będę milczał, bo ja się będę później dał w piekle piekł, że otrzymałem łaskę poznania, skąd cię to wszystko, ta choroba była w kościele, a wy mi każecie milczeć?